Jak połączyć kasę fiskalną FAREX Pro trzysta z internetem poprzez bezprzewodową komunikację WiFi? W momencie, gdy mamy już podłączony zewnętrzny modem WiFi do kasy fiskalnej, mieści się on w tylnej obudowie kasy, o czym sygnalizuje nam pojawiająca się na wyświetlaczu ikona zasięgu WiFi. Wtedy możemy przystąpić do połączenia. Wchodzimy wtedy w menu, wybieramy opcję trzecią ustawienia, potwierdzamy przyciskiem OK. Później za pomocą strzałek na klawiaturze kasy przechodzimy do opcji szesnastej połączenie bezprzewodowe. Kasa w tym momencie szuka dostępnych sieci WiFi. Wybieramy tą, do której chcemy się podłączyć. W naszym przypadku chcemy się podłączyć do sieci rajkas kropka p l, więc potwierdzamy ten wybór przyciskiem OK. Teraz hasło, kasa prosi nas, abyśmy wpisali hasło dostępowe do tej sieci. Musimy je wprowadzić zgodnie z wielkością małych i dużych liter. Jest to bardzo ważne. W naszym przypadku hasło to Rajkas jedenaście, pisane wielką literą, gdzie tylko pierwsza litera jest duża. Więc zaczynamy wpisywać. Aby zmienić wielkość liter, wciskamy przycisk Shift i wpisujemy dalej. Gdy hasło wprowadziliśmy poprawnie, potwierdzamy przyciskiem OK. Kasa łączy się teraz z siecią. Chwilkę to trwa. Komunikat na wyświetlaczu oznacza, że kasa się połączyła.